I tak. No wiadomo, każda postać ma jakieś inne swoje umiejętności. Oprych to jest ogólnie taki strzelec komandos, który jest w sumie i na blisko, i na daleko do dupy. <laughs> No do dupy, no może być, no tam ostatecznie, no. Znaczy ja lubię go, no, lubię oprychem, bo takie pasuje mi ta klasa, taka właśnie jest wielozadaniowa, nie jest w sumie jakiś super i na blisko, i super na daleko, ale sobie radzi średnio i na tym, i na tym, także jest spoko. Szkoda tylko, że on już ma dwie negatywne cechy. Słaby wyrzut, a no to proszę, minus 5 kryta do walki dystansowej, on jest przede wszystkim dystansowy, czyli słabo, i obżarstwo, czyli będzie coraz co częściej głodny niż inni. Także w sumie na razie to go zostawimy. Słaby chwyt, minus 5 do biegłości walki wręcz. Też słabo. A okultysta to znowuż jest taki czary mary diabeł stary, przeklinam cię ty stary dziadzie. Trochę tam widzicie, może tu niby nożykiem pociachać, ale przede wszystkim to najfajniejsze to jest klątwa osłabienia. Uścisk otchłani to nie wiem, artyleria otchłani tam, no pierdu, pierdu jakieś, krótko mówiąc przeklina przeciwników, no. Ta cudowna rekonstrukcja to jest coś, co mnie zawsze wnerwiało, jak grałem nim, że to może właśnie od 0 do 13 zwrócić punktów życia, ale zarazem może spowodować krwawienie u danej postaci. Boże, wiecie jakie to jest wnerwiające, jak czasem potrzebujesz nagle kogoś zhealować, on zhealuje za 0 i jeszcze spowoduje krwawienie u twojego wojaka. Normalnie dramat, dlatego jego to ja nie lubię mieć jako healera. Najlepszym healerem to jest ta, no jak jej tam, kapłanka. Szkoda, że nie ma odblokowanej tej, jeszcze boskie pocieszenie, bo jakby miała to odblokowane, to można było mieć drużynowo wszystkich leczyć. To mniej efektownie, ale za to, no przynajmniej jak nie potrzeba, no to kilku naraz, nie? To Boża łaska, no to już leczy potężnie, jak się jeszcze ulepszy tą umiejętność, ale tylko jeden cel. Także no, ale i tak jest fajniejsza niż ten okultysta. No i to jest jeszcze ta awanturniczka, czyli natrzasła kobieta z wielkim toporem. No i ona jest dobra na pozycji pierwszej, jedynie z tego co pamiętam to jest słabą ma celność i no duży damage zadaje, ale w sumie jest miękka. Unik ma jakiś duży? A, unik ma duży, ale tak to jest miękka, łatwo w nią trafić, a ona sama ma słabą celność. Także no. I <laughs> słaby refleks ma jeszcze, o Jezu, strach przed ruinami, a my przecież będziemy przede wszystkim w ruiny chodzić. No to nam dobrało, powiem wam szczerze, zajebistą ekipę. Nawet nie wiem, czy będziemy ją zmieniać, czy wyruszymy na następną misję w tej samej, co mamy. Chyba wyruszymy w tej samej. Dobra, nikogo już tu więcej nie ma? Nie ma. No to wyruszamy dalej.
Ruiny nam się zlevelopowały do poziomu pierwszego, bo niestety nie będzie tak w nieskończoność, że te ruinki będzie można sobie same proste misje nawalać. One w miarę wykonywania misji będą właśnie levelować. Im wyższy level, tym trudniejsze misje i wyższy poziom tych misji, także, no ale lepsze też nagrody będą. Także, no chyba powiedziałem, co trzeba było powiedzieć. Dobra, jakie tu mamy do wyboru? Krótka misja, 100% bitew w salach. No niezbyt. Krótka też 100% bitew. Co tu dostaniemy? Wyłącznie okultysta. Przejść kryty kontra nadrealny, 15 obrażeń kontra nadrealny. A to plus 40% do odporności na choroby. Słabo. A słabo z tego względu, że akurat badaczka zarazy ma na choroby ogólnie już dużą odporność. Ma 50. Gdzie tam na przykład, nie wiem, Dismas ma o 30, Montfort, no może on nie, ale tam ma też 30, ten ma też 30. Także 50 to będzie mieć 90% odporności na choroby, po cholerę to komu, nie wiem. Także to też tutaj co mamy? 20 szans wywołania zarazy, odporności na zarazę. Oj, to jest fajne. To jest fajne dla naszej tej właśnie badaczki zarazy, bo tymi granatami będzie miała łatwiej zarazić tych przeciwników, a to jest bardzo ważna rzecz w walce z zombiakami. To przydatne. Co tu mamy dalej? Księga Gniewu, plus 20% punkty życia poniżej, plus 20 poniżej. No to nie wiem, bo tam no to naprawdę by trzeba było jakoś tak bazować na granicy życia i śmierci, żeby to było przydatne. Ukończ 100% bitew w salach. Wszystkie misje mamy, że trzeba ukończyć 100% bitew w salach. Ta jest średnia, czyli będzie więcej pomieszczeń. Ale jak patrzę, to ta by nam wychodziła najlepiej, bo najfajniejszy przedmiot jest. Także spróbujemy tą, najwyżej się wycofamy. A, jak mamy misje średnie i długie, to dochodzi nam jeszcze drewno na opał. Drewno na opał, czyli będziemy mogli, nie musimy, ale możemy, podczas tej misji rozbić obóz, żeby nasi bohaterowie się zrelaksowali, zjedli i, że tak powiem, nawet jak będziemy mieli zgaszoną pochodnię, to nam się po tej nocce rozpali. Tyle, że można podczas obozowania wpaść w zasadzkę. No jak się wpadnie w zasadzkę, no to jest przejebane. Bo nie dość, że zaczynamy walkę ze zgaszoną pochodnią, to jeszcze wpadamy w zaskoczenie, tracimy jeden ruch. No a jak sami sobie wyobrażacie, jak potwory są na zerowej pochodni, to taki damage walą i takie kryty, że można łatwo paść. Krótko mówiąc, tego.
Krótko mówiąc, kolega mi tu pisze na Messengerze jak zwykle, ale o co chodzi? O to chodzi, że drewno na opał może szkodzić, może pomóc. Ważne jest to, żeby na przykład nasz ten, o szkoda, widzicie, nie ma biegłości obozowych, jakby miał czuwanie, to to jest fajne, bo zapobiega nocnym zasadzkom. Nie, może ten będzie mieć. O, ten ma, zapobiega nocnym zasadzkom. To to trzeba będzie koniecznie użyć przy obozowaniu, to wtedy jesteśmy gwarantowani, że nas nikt nie zaskoczy. To jest ważna sprawa. Dobra, zwiad mamy 25% szans. Kupujemy średnia, czyli trzeba więcej prowiantu kupić. Kupimy 3 na no 15, 2 szpadle, 2 te na krwawienie, pochodni 9, no i tyle. Może nawet trochę za dużo tego nakupiłem, ale lepiej więcej niż mniej, tak jak mówił nasz antenat. Jak to więcej potu na treningach, to mniej krwi w boju. Także idziemy. Szkoda tylko, że nasi nie są tak w zupełności odstresowani, bo tam bodajże ta badaczka zarazy, czy ta cholera kapłanka, to tam ma ze 30 czy 40 tego stresu, także może nam popaść w deprechę, ale to przynajmniej zobaczycie, jakby się tak wydarzyło, jak to wygląda w ogóle. Także nie ma tego złego, co by na jeszcze gorsze nie wyszło.
The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line?
Noble Line. Jak ja uwielbiam jego głos, jaki zarąbisty ma taki pełny, donośny, basowy głos. Noble Line. No i gicior. O, udało nam się zwiad walnąć już na starcie. Uuu, i mamy tajną salę, ale oczywiście nie kupiłem kluczyka. Oczywiście nie mamy kluczyka, a teraz już nie ma jak kupić. Także spróbujemy iść, a jak my mamy 100% bitew w salach, tak? Czyli to możemy ominąć, to możemy ominąć. Tu musimy iść. Czyli walimy na południe. Nie wiadomo, czy tu nie ma bitwy. Kurde. Trzeba będzie chyba iść sprawdzić. No trochę nam słabo wygenerowało tą mapę. No szkoda, że nie mam kluczyka, no nic. Ale może znajdziemy go po drodze, tak jak znaleźliśmy kluczyk w tamtej misji. Zobaczymy. Już trzeba na wstępie szpadel użyć.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
No, jeden nam został. Tu będą te tajne drzwi, to w sumie na razie nie wchodzimy. Ta skrzyneczka, dawać ją. Otwórz tę skrzyneczkę. O, znowu mamy farta, że było coś przydatnego.
Chociaż z drugiej strony, kurde, czy my będziemy tu wracać? Jak już mamy się cofać, to od razu. A dobra, nie ma co ryzykować, cofnijmy się. Bo teraz sobie tak zdałem sprawę, że nie będziemy musieli... Kto to będzie się wracał tu później? Wchodzimy, otwieramy to, co jest, zbieramy bez klucza najwyżej.
A handsome reward for a task well performed.
No, widzicie, gówno tam, a nie handsome reward, ścierwo! 500 złota tam. A jakbyśmy mieli kluczyk, to byśmy mogli tam dostać na przykład, nie wiem, jakieś ekstra rzadkie bajery, albo tam by było tu na przykład, nie wiem, 6000 złota, a nie 500, także gówno, gówno. Aż wam tego, głośniki wylecą od mojego wnerwienia. Dobra, idziemy, kurwa szmać. Już są głodni, co za żarłoki, wpieprzać to i spieprzać. Jedną pochodnię, pyk. Ledwo przeszli, już głodni, cholera jasna. No nie wiem, teraz musimy zaryzykować, czy tu będzie bitwa, bo nie mamy zjadu. Dobra, zaryzykujmy. Znając moje szczęście, to tam będzie akurat. No ale tu przed nami też będzie bitwa. No jakieś robale. Dobra, zaskoczyliśmy ich. Najgorszy to jest ten plwacz, bo on właśnie plwuje. Plwuje. Badaczka zarazy znowu pierwsza zaczyna. Granatem, a może nie granatem?